Dzień dobry, Agnieszka Siewiereniuk-Macierowska. Proszę Państwa, to nie jest moje słowo po niedzieli, to jest zupełnie inny felieton wideo, ale uznałam, że trzeba odezwać się w sprawie konferencji prasowej, którą robiła Konfederacja we wtorek. Jeszcze przed południem w Białymstoku, przed Urzędem Marszałkowskim. Nie wiem akurat dlaczego tam, no ale można założyć, że może dlatego tam, że odnosili się w czasie tej konferencji po części politycy, czy też ludzie aspirujący do tego, żeby być politykami w przyszłości, do tego, co marszałek województwa podlaskiego powysyłał do innych samorządowców, co wysłał też wojewoda podlaski do samorządowców, w tym do marszałka województwa, a mianowicie chodziło o to, żeby tutaj poszukać miejsc jakichś, gdzie można zakwaterować cudzoziemców. To jest słynne pismo jeszcze z maja tego roku, gdzie była informacja, znaczy w zasadzie prośba wojewody podlaskiego, który szukał miejsc dla nagłego napływu cudzoziemców, to znaczy gdyby taki napływ nagle nastąpił, no to trzeba mieć gdzie tych ludzi zakwaterować. I być może to był ten powód, dla którego ci ludzie stali pod Urzędem Marszałkowskim. Ale to nie ma większego znaczenia, gdzie oni stali. Istotą jest to, co padło na tej konferencji prasowej, dlatego ja się odniosę, dlatego że ja uważałam, że Konfederacja to jest jednak trochę takie ugrupowanie logicznie myślące, a przynajmniej w wielu sprawach w kontekście migracji myślałam, że mamy podobne zdanie, ale okazało się, że nie, że to są politycy w krótkich majteczkach, albo jeszcze co gorszego. I co gorsza, była tam jeszcze pani świeżo upieczona europoseł Anna Bryłka, która w mojej ocenie mówiła, nie wiem jak to nazwać, głupoty, dyrdymały, farmazony chyba to będzie najlepiej można by było określić, dlatego że najpierw ci ludzie odnieśli się do tego, co ostatnio grzeje lewactwo, silniczki i cała Platforma Obywatelska, czyli że PiS tu nawpuszczał tylu cudzoziemców i nielegalnie, niekontrolowalnie i tak dalej. I proszę Państwa, co jest najlepsze? No najlepsze jest to, że raport w tej sprawie jeszcze Najwyższa Izba Kontroli w ogóle nawet nie opublikowała. To jacyś tam dziennikarze, wiecie, ci prawdziwi chyba z Gazety Wyborczej, tak jak z Wyborczej to muszą być prawdziwi, dotarli do jakichś tam fragmentów tego raportu, z których to ma to niby wynikać, że PiS tylu tutaj nawpuszczał, trzysta sześćdziesiąt ponad tysięcy cudzoziemców tu wjechało, nie wiadomo jak, kto i jak, co patrzył, nic nie wiadomo. I według pani Bryłki, pani europoseł, to jest wiarygodny raport, ten, którego jeszcze nie ma. Czyli w zasadzie, no nie wiem, na czym ona się opiera, bo raportu jeszcze nie ma, ale dane, które wyciekły, czy też ktoś tam dał tej Gazecie Wyborczej albo komu innemu, to są dane wiarygodne i oni dają temu, i pani Bryłka też dają temu wiarę.
Ja może bym nie dała wiarę, gdyby nie to, że Najwyższa Izba Kontroli, a w zasadzie jej szef, prezes, pan Marian Banaś, to jest po prostu gość, który sobie zrobił prywatny folwark z Najwyższej Izby Kontroli i od momentu, kiedy PiS chciało go odwołać z tej funkcji po licznych aferach, nie wiem, czy państwo pamiętacie, ale afera się skąd zaczęła? Stąd, że syn pana Mariana Banasia e, brał kredyt, to zostało udowodnione, brał kredyt, który miał, nie pamiętam, czy posłużyć, czy rzekomo posłużyć na budowę hotelu, <clears throat> gdzie ludzie nie przychodzą nocować, tylko się spotykać w celach, proszę państwa, intymnych. No i kiedy tam sprawa zaczęła być grzebana przez media, to T V N grzał całymi tygodniami, Wyborcza i te wszystkie inne, ale w momencie, kiedy PiS chciał odwołać pana Banasia z funkcji prezesa Najwyższej Izby Kontroli, no to T V N pokochał pana Banasia i od tego momentu też jakby pan Banaś zaczął po prostu nawalać w PiS jak w bęben Rolling Stonesów. Jego ustalenia różne, zresztą później różne cyrki były, rozmowa nagrana z panem Chmajem, e, prawnikiem <laughs> w zasadzie Donalda Tuska między innymi, e, jakieś ustalenia pokątne, jak tu rozwalić ten PiS i tak dalej. I Konfederacja i pani Bryłka, bo ona to, to powiedziała na konferencji prasowej, ona wierzy panu Banasiu. Rozumiecie? E, w sprawie raportu, którego jeszcze nie ma, bo ten raport się jeszcze nie ukazał. Ale to jest jakby jedna strona medalu. Druga strona medalu to jest taka, bo ja się zgadzam z tym, że migra- migrantów należy w jakiś sposób kontrolować, to wszystko sprawdzać, bo to są jednak obcy ludzie w naszym państwie, powinni się tutaj stosować do naszych przepisów, przestrzegać tego prawa. No ale dzieje się różnie, tak? My widzimy tam bardzo często w tej chwili scenki, one mają takie wiralowe podania, można powiedzieć, kiedy ktoś tam łazi, bije kogoś i tak dalej, natychmiast staje to się wiralem. Ale proszę państwa, sytuacja wygląda tak, ja codziennie czytam raporty policyjne i naprawdę to się dzieje codziennie, że ktoś tam komuś, prawda, razem pili alkohol, a później jeden drugiego tam, <clears throat> wiecie, no potraktował niekulturalnie, że tak się wyrażę, tak? Czasami z nożem, czasami ktoś tam kogoś okradł. Zdarzają się, proszę państwa, również zabójstwa, takie rzeczy też się zdarzają. Ostatnio w Białymstoku tam dwóch panów się pobiło na przykład o kobietę, jeden został ranny nożem. No takie rzeczy się zdarzają wśród nas również. To nie chodzi o to, że ja w tej chwili bronię tych cudzoziemców, którzy tutaj przyjechali, bo to, bo to nie tak. Tylko mówię racjonalnie, że takie rzeczy się zdarzają, czy w takiej, czy innej społeczności. Tylko numer polega na tym, że My musimy kontrolować oczywiście tych, którzy do nas przyjeżdżają, co się dalej z nimi dzieje, tylko że w praktyce jest to nierealne. I to, co powiedziała dzisiaj między innymi pani europoseł Anna Bryłka, ale też jakby inni przedstawiciele Konfederacji, to jakie oni mają pomysły na rozwiązanie tego wszystkiego, no to, to dlatego skłoniło mnie do nagrania tego felietonu i powiedzenia, że to są ludzie po prostu w krótkich majteczkach, bo nawet nie w spodenkach, e, dlatego że w zasadzie nie ma żadnego pomysłu. Ja dzisiaj, bo dzisiaj była ta konferencja w, w sensie takim, że ja dzisiaj nagrywam ten swój komentarz w dniu, kiedy była konferencja, usłyszałam, że e, migracja jest legalna, ale niekontrolowalna. I jako przykład migracji legalnej, ale kontrolowalnej pani Bryłka podała na przykład Australię. Bo przecież jak wiadomo, Australia graniczy z całą rzeszą różnych państw, do których można się przemieszczać, na przykład w ramach strefy Schengen, tak? Jak ktoś przyjedzie do Australii, to bez żadnego problemu pociągiem sobie dojedzie do innego państwa przecież, tak? Albo autokarem. No i to są takie właśnie argumenty. W Polsce i nie tylko w Polsce, ale w Unii Europejskiej problem wygląda zupełnie inaczej, bo to, że do nas przyjeżdżają cudzoziemcy, czy oni są na takich czy innych wizach, zresztą wizy są przyznawane różne. Są wizy studenckie, pracownicze, zdrowotne, turystyczne, jakieś tam inne, jest cała, cała masa, cała rzesza. Są też uchodźcy, którzy uciekają z różnych powodów i to nie są tylko ci nielegalni migranci, którzy z Białorusi próbują się przedostać do Polski, ale proszę Państwa, ja przez dziesięć lat pracowałam w urzędzie, który również zajmował się opieką nad uchodźcami, czyli tymi osobami, które już miały w Polsce legalnie przyznany status uchodźcy. To nie byli nielegalni migranci, to byli ludzie już z przyznanym statusem uchodźcy. I co ci ludzie robili? Bo to byli uchodźcy z Czeczenii. Co oni robili? Przed upływem jednego roku, kiedy oni są w takim okresie wyższej ochrony i prawnej, i finansowej, można powiedzieć, oni tutaj przebywali, mieszkali gdzieś tam, tak, część tych, jakby tego czynszu i było to wszystko, że tak powiem, czy prawie wszystko opłacane z pieniędzy, z, z funduszu takiego, który dotyczy właśnie cudzoziemców o statusie uchodźcy, czy też no, jakby będących w tej ochronie międzynarodowej, ale przed upływem roku, czyli w momencie, kiedy oni przechodzą już na polski socjal, na polskie prawo, tak w stu procentach ci ludzie znikali, jak kamfora. I my, mimo że tutaj wcale nie było setek tysięcy, ani tysięcy tych cudzoziemców w Białymstoku, tylko były ich setki, tam przez ileś lat to się przewinęło być może nawet do tysiąca. My nie byliśmy w stanie tego kontrolować jako urząd. Ja dzisiaj panią Bryłkę zapytałam, w jaki sposób ona chce to kontrolować, Gdzie ci ludzie wyjeżdżają? Bo jeżeli ktoś przyjeżdża do Polski, tutaj dostaje powiedzmy ten status uchodźcy, czy tutaj może legalnie przebywać, no to znaczy, że w ramach strefy Schengen może wyjechać sobie na zakupy, do teatru, a może sobie w ogóle się zawinąć. Podałam również jej dzisiaj przykład, kiedy właśnie ci nielegalni migranci z Białorusi przedostawali się do Polski. No i tutaj byli na przykład tacy, którzy składali te wnioski o ochronę międzynarodową. Później byli kierowani decyzją odpowiedniego urzędu, kierowani na przykład do otwartych domów. Taki jeden, jeden z takich domów prowadziła Fundacja Dialog i czasami co się działo, proszę Państwa? No to, że taki cudzoziemiec, czy kilku cudzoziemców, czy cała rodzina przyjeżdżała do tego otwartego domu prowadzonego przez Fundację Dialog, była tam godzinę, półtorej, czasem jeden dzień, a czasami, czasami nawet trzy dni, ale przeważnie działo się to w ciągu kilku godzin i już ich tu nie było. I szukaj wiatru w polu, bo sobie gdzieś pojechali. Ja pamiętam bardzo dobrze, bo mówię, dziesięć lat tym się zajmowałam, kiedy na przykład mamy jakąś rodzinę uchodźczą z Czeczenii, oni tutaj są, no i po jakimś czasie się okazuje, że nie ma. Amba Fatima, wcięło i nie ma, całej rodziny nie ma. I po dwóch latach na przykład urząd jakiś tam belgijski, yy, odpowiednik tego urzędu, w którym ja pracowałam, pyta, czy my mamy informację o takiej rodzinie, bo oni tam się zgłosili, ubiegają się na przykład o status uchodźcy, który mają już w Polsce. I do pewnego momentu te przepisy w ogóle w Polsce nie były uregulowane w żaden sposób. Mogę powiedzieć, ja zdarłam sobie gębę, język i ręce i wszystko inne do tego, żeby te przepisy wprowadzić po to, żeby właśnie państwa mogły się wymieniać pomiędzy sobą informacjami na temat różnych osób, które przemieszczają się w ramach Unii Europejskiej, Europejskiego Obszaru Gospodarczego, również strefy Schengen, bo to wszystko po prostu było nie do namierzenia. I dzisiaj ja usłyszałam od Konfederacji, jak można by było kontrolować tych, którzy do nas przyjeżdżają i co się z nimi dzieje, bo ja to podałam jakby przykład uchodźców, którzy byli tu już zarejestrowani, ślad po nich został, ale są też tacy, którzy przyjeżdżają tutaj na wizę pracowniczą i zostają później nielegalnie, czyli dokładnie to samo, co robili Polacy przez dziesiątki lat. W Stanach ile osób naszych nielegalnie siedzi, tak? Się ukrywają, no i co? I ktoś to kontroluje? Też nie, ale ci ludzie tam siedzą. W innych państwach jest podobnie. W Australii jest inaczej, no ale z tych powodów, o których mówiłam, tak? Bo Australia nie graniczy kompletnie z nikim, tam nie można sobie pojechać. Padł przykład Kanady. No Kanada też tutaj wiele możliwości nie oferuje, bo jedyne miejsce, do którego można ewentualnie z Kanady się przedostawać, to są Stany Zjednoczone. I koniec, i na tym się kończy. Jak wiadomo, Stany Zjednoczone mają bardzo duże problemy z, również z nielegalnymi migrantami, głównie od południa, no ale Być może od północy też, akurat tym się nie zajmowałam, nie będę na ten temat się wypowiadać, tylko mówię, no od Kanady w zasadzie jest tylko jedno państwo, na południe to są Stany Zjednoczone i to jest wszystko. Unia Europejska działa zupełnie inaczej i to przemieszczanie się wewnątrz naszego kontynentu, można powiedzieć, dla tych wszystkich cudzoziemców wygląda zupełnie inaczej. I na to, co mówi Konfederacja, to już było na O F ie, czyli jakby poza tym oficjalnym nagraniem, bo ja zapytałam panią Bryłkę, co w związku z tym, że nie można tych ludzi wyśledzić. Może trzeba powołać jakąś instytucję, urząd, cokolwiek, żeby tych ludzi wyśledzić, jak oni się przemieszczają, gdzie, co, jak, żeby mieć to wszystko pod kontrolą. Na co ona powiedziała, co proszę państwa, zamknąć granice i podała przykład Niemiec. Tylko że Niemcy zamknęły swoje granice przed tym, żeby do nich nikt nie przyjeżdżał. Od nich można spokojnie wyjeżdżać, gdzie się chce. Nawet tutaj policja przywozi ich do Polski. Nawet nas nie pyta o to, czy, czy, na, czy, czy można, czy nie można. Po prostu wrzuca tutaj jak, <clears throat> nie powiem co, jak powiedzmy, no, wiecie państwo co? Po prostu wwozi, Niemcy zamknęły do siebie granice, tak? Więc w tej chwili jakby jeżeli my mamy rozwiązać problem z tym przemieszczaniem się tych różnych cudzoziemców, to proszę państwa, według pomysłu Konfederacji należałoby chyba zamknąć wszystkie granice, bo to, że Niemcy sobie od nas zamknęły i do Niemiec powiedzmy teoretycznie nikt nie wjedzie, to wcale nie znaczy, że na przykład taki delikwent nie wjedzie sobie do Czech z Polski, tak? Przyjedzie tutaj, będzie powiedzmy, nie wiem, na wizie pracowniczej czy studenckiej, zechce zostać nielegalnie, ale mu się w Polsce przestało podobać, chce gdzieś tam indziej. Jaki problem dzisiaj pojechać do Czech? Żaden. Na Słowację? Kompletnie żaden. Więc żeby móc to wszystko kontrolować, musiałaby być tak naprawdę w mojej ocenie zlikwidowana strefa Schengen. Tymczasem Konfederacja, z panią Bryłką zresztą, ale nie tylko, bo również z lokalnymi politykami, uważa, że PiS i P O to oczywiście jedno zło, bo jedni wpuszczali, drudzy wpuszczali, nie bacząc na to, że nie ma raportu oficjalnego. Pan Banaś jest kompletnie niewiarygodny i już na pewno nie powinna bronić go Konfederacja, bo to jest obciach, krótko mówiąc, po tym, co wszyscy słyszeli na nagraniach tuż przed wyborami, e, które odbyły się piętnastego października. No to jest po prostu człowiek kompletnie niewiarygodny, żeby już nie nazwać tego inaczej. Konfederacja chce bronić gościa, który nawet nie wydał raportu i broni jeszcze czegoś takiego. Być może potwierdzi się w raporcie N I K u to, o czym dzisiaj gdzieś tam mówią, ale to też trzeba zdawać sobie sprawę, że jednak aferę tak zwaną wizową kto wytropił? No jeszcze za rządów PiSu, tak? Śledczy. Wtedy było złożone zawiadomienie do prokuratury. Ja nie pamiętam, który z polityków Prawa i Sprawiedliwości, ale to właśnie było, e, któryś z nich pisał na Twitterze, że ta liczba podana przez N I K, czy tam przez dziennikarzy na podstawie informacji uzyskanej od N I K u, o tych cudzoziemcach. Tak, to jest rzeczywista liczba wydanych różnych wiz, jakie tutaj były, ale te, które zostały wydane nielegalnie, to nadal jest te tam dwieście sześćdziesiąt ileś czy trzysta sześćdziesiąt ileś. Nie pamiętam, nie chcę w tej chwili kłamać, ale to jest niecałe pięćset. Takie są też ustalenia Komisji Śledczej. No przecież oni mieli dostęp do wszystkich dokumentów. I nagle objawia się pan Banaś, tak, z jakimiś przeciekami do Wyborczej czy do jakiegoś innego chłamu. I Konfederacja to łyka? Ludzie kochani, gdzie my żyjemy? Ja naprawdę myślałam, że to jest formacja dojrzała, a przynajmniej dojrzewająca i będąca formacją racjonalną, z którą można się porozumieć w jakiejś sprawie, która potrafi krytycznie również podejść i do samej siebie. No tutaj tego nie widziałam. Musiałam nagrać ten komentarz, dlatego że, tak jak powiedziałam, ja tym tematem zajmowałam się od lat. Od początku śledzę też kryzys migracyjny, tak, na granicy polsko-białoruskiej. Informuję wszystkich państwa o tym, co się dzieje, jak się dzieje, dlaczego się dzieje. Plus do tego pracowałam od tej drugiej strony urzędowej przez wiele lat i wiem, jak te procesy się odbywają. Wiem, jak cudzoziemcy przyjeżdżają, którzy tutaj na przykład starają się o status uchodźcy, jak potrafią oszukiwać, jak potrafią manipulować. Sama osobiście znam historię, bo obsługiwałam takich ludzi, kiedy przyjeżdża mąż z żoną i z dziećmi, a mówią, że są rodzeństwem, tak? I te dzieci to też są y, tam kogoś jeszcze, kto jakiegoś rodzeństwa, które zostało w, w kraju, z którego uciekli. Po co? Po to, żeby dostać dwa mieszkania i później gnieździli się w jednym, drugie było wynajmowane. To samo robili polscy Romowie, kiedy wyjeżdżali jako uchodźcy do Wielkiej Brytanii. Polscy, czescy, rumuńscy. To samo robili, więc ci ludzie, którzy do nas przyjeżdżali, robili dokładnie to samo. I ja powiem tak, kończąc już, bo nie chcę tego wątku ciągnąć i ciągnąć, mam nadzieję, że Państwo rozumieją. Mam nadzieję, że Konfederacja jednak się zastanowi i przemyśli to, w czym dzisiaj, dzisiaj, bo ja dzisiaj to usłyszałam, Państwo obejrzą to dopiero innego dnia, ale mam nadzieję, że to Konfederacja przemyśli i znajdzie sposób na to, żeby faktycznie, jeżeli chce się zajmować tematem migracji, to niech posłucha ludzi, którzy wiedzą, o co chodzi, jak z tym się obchodzić, jak to działało, jak to działa i nie gadali takich głupot na podstawie jakichś przecieków prasowych nie wiadomo skąd. Bo to jest niepoważne. Tak samo jak niepoważne jest proponowanie, żeby dzisiaj strefa Schengen po prostu przestała istnieć, bo zamykanie granic, to, że Niemcy zamknęły, no to co, zaraz Polska zamknie, jak Polska zamknie, to Czechy zamkną, Czechy zamkną, to Austria zaraz zamknie, tak? Więc strefa Schengen jest nam niepotrzebna. Jeżeli Konfederacji chodzi o to, żeby nie było strefy Schengen, no to trzeba mieć odwagę wyjść i to powiedzieć, bo faktycznie takie zamknięcie granic spowoduje, że ta migracja nielegalna faktycznie ustanie, ale dopóki strefa Schengen jest, Ta migracja nielegalna była, jest i będzie. I nie ma na to sposobu, żadnego pomysłu. Chyba że zaczniemy kogoś, nie wiem, wiązać łańcuchem do jakiegoś drzewa czy coś, żeby nie uciekł. No ale mamy dwudziesty pierwszy wiek, jest to niehumanitarne, nie polecam. Po prostu taki głupi pomysł przyszedł mi do głowy, bo racjonalnego rozwiązania ja nie znam, nikt nie zna, nikt nie znalazł do tej pory, bo pewnie przez tyle lat to już ktoś by znalazł, gdyby taki pomysł był. A Konfederacji po prostu radzę się zastanowić, czy na pewno PiS i P O to jedno zło, bo na razie strzelacie ślepakami i to tak nieudolnie, że zmusiliście mnie do nagrania tego komentarza po to, żeby obnażyć waszą indolencję, wasz sposób nawet nie myślenia, tylko braku myślenia, po to, aby tylko walnąć. I pani Bryłka, pani poseł, europoseł Anno Bryłko, przypominam, pani dzisiaj powiedziała, że wierzy pani w raport Mariana Banasia. Pani Anno Bryłko, raportu nie ma na dzisiaj. To tyle w tym temacie. Agnieszka Siewiereniuk-Macierowska, dziękuję Państwu za uwagę.